No siema, jak pewnie wiecie, wczoraj nagrałem film, w którym to generalnie poruszyłem sobie temat, dość ciekawy temat, mianowicie yy, bana jednej osoby na serwerze anarchia kropka G G yy, o niku Lazdek i generalnie gracz został przeze mnie zgłoszony na tikecie i słuchajcie tego, ogólnie sprawa nabrała rozpędu na tyle, że pan moderator, czy tam pomocnik, postanowił odpisać mi na tiketa i napisał, że zbanował gracza, a zresztą za chwilę wam po prostu to pokażę i pokażę wam, jak zarówno okłamał też y, was i mnie, mm, bo gracz pisał, pisał, że otrzymał bana, a nie wydaje mi się, żeby był zbanowany. Zresztą y, pokażę wam to. Jest to nie pierwszy przypadek, gdy administracja krz-, krzy-, po prostu kłamie w żywe oczy. No. Już nieraz miałem sytuację, gdy po prostu pisałem sobie z kredką i zgłaszałem graczy, którzy współpracowali w endzie z osobami, które no, wycinały i grały na cheatach. Miałem na to dowody nagrania. Kredka pisał, że otrzymam backupa, y, którego otrzymałem, ale gracze nie polecieli po prostu na bana, więc y, jest to dość ciekawa sytuacja właśnie. Nie chciałem wtedy o tym jeszcze wtedy mówić, bo szkoda mi było trochę itemków, bo no dostałem po prostu backupa, miałem tam Excalibura, jakieś nielotki, inne takie, więc y, no generalnie dość ciekawa sprawa. Przejdziemy sobie teraz w sumie od razu do mm, tej właśnie sprawy. Jak widzicie, znajduję się na Discordzie Anarchii G G. Yy, Wejdziemy sobie na ticketa, którego wczoraj odpisał mi yy, ten oto jegomość Franeczeku. I uwaga, uwaga. Zjedźmy w dół i zobaczmy, co Franeczeku pod-, postanowił, w sumie postanowił odpisać szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Uwaga, uwaga. Tutaj odpisałem mu generalnie wczoraj jeszcze taką kontrą, bo y, napisał mi to właśnie i ja odpisałem jeszcze po tym filmie, że to nie wszystko. Y, Franeczeku, mylisz się tutaj, gracz łamie wprost regulamin serwera. Sprawdź dokładnie jeszcze raz nagranie lub poproś jakiegoś innego administratora. Generalnie napisałem mu takie coś i napisz dokładnie moment, w którym gracz regulaminem. I napisałem mu to w tym, w tym miejscu, tutaj, dokładnie. I ja serio, mam wrażenie, jakby administracja anarchii, nie wiem, w ogóle nie czytała po prostu całego ticketa i nie miała żadnego celu w w pomaganiu w ogóle graczom i rozwiązaniu problemu. Oni po prostu odpisują na jak największą ilość ticketów chyba i tylko po to, żeby jakieś tam, nie wiem, punkty w administracji zdobywać i nie wiem w sumie, jak to tam działa, ale no jest to dość dziwne, bo odpisał mi on w tym samym miejscu, gdzie napisałem mu moment, żebym napisał mu dokładny moment, co nie? I napisałem mu dosłownie ten sam moment, skopiowałem to i wkleiłem tutaj. I Franeczeku postanowił y, zbanować gracza, a bardziej y, no nie zrobił tego. Y, dobra, przejrzałem nagranie. Y, jeszcze raz, faktycznie miał lepszość, lepszą widoczność ników. Wstanę jutro, to go zbanuję. Odpisał mi to o półno-, po północy w sumie. Ja wtedy już spałem mm, i dzisiaj o dziewiątej, teraz nie, niedawno się obudziłem, niedawno wstałem. Zobaczyłem teraz właściwie, że napisał, że gracz został już zbanowany. Jeżeli to wszystko, możesz zamknąć ticket. I teraz tak, wejdziemy sobie na kanał Anti-Cheat, na którym wyświetlają się wszystkie bany osób ogólnie i osoby, które są zbanowane na serwerze. Jeżeli się mylę, to bardzo was przepraszam, że wprowadziłem was w błąd, ale no tak mi się wydaje, że po prostu każdy ban tutaj jest wyświetlany, ale dobra. Jeszcze się do, dopytam po prostu tego admina. Ale zjedziemy sobie w dół. Zjedziemy sobie jeszcze w dół. Zjedziemy sobie jeszcze w dół. To są bany z wczoraj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze w dół. Mamy tutaj bany z północy. Mamy tutaj bany z dziewiątej. I on na tikecie napisał, że zbanował gracza i była to godzina dziewiąta. Zobaczmy w takim razie, czy na anti-cheat, na kanale anti-cheat jest o godzinie dziewiątej ban dla tego gracza. No jak widzicie, są tylko bany o trzeciej, o czwartej, jest jeden o dziewiątej, tylko że jest to jakiś inny ziomek totalnie. Jest jakiś inny też ziomek totalnie. No nie ma w ogóle tego gracza tutaj, więc ja się czuję oszukany. Tak samo jak kiedyś, bo gracz Lasdek nie został zbanowany. No jak widzicie, Anarchia G G lubi sobie troszeczkę mm, namieszać, ale to, to zresztą nie wiem, zobaczymy, co się, co z tego wyjdzie, co z tej sytuacji. Ja napiszę mu w sumie teraz, że no nie widzę, żeby gracz był zbanowany. No i co? To w zasadzie będzie tyle z tego filmu. Jest taki mały update tej właśnie sytuacji, co wrzuciłem wczoraj film. W ogóle dziękuję wam wszystkim za mega fajny odbiór pod wczorajszym filmem, bo wbiliście tam prawie trzy koła viewsów w niecałe dwanaście godzin, więc Udostępniajcie, promujcie ten film, podbijajcie, nie wiem co, yy, żeby po prostu nagłośnić sprawę, bo to, co tutaj się dzieje, jest po prostu chujowe. Kto nie oglądał jeszcze wcześniejszego filmu, to zachęcam, zapraszam. Yy, no i co? Ja się na razie z wami będę żegnał. Jak widzicie, no administracja, administracja serwera no, dość ciekawie, dość ciekawie odpowiada. No ale co? To na tyle ode mnie. Trzymajcie się jakoś na tej anarchii i elo. Yy, no, a jeszcze yy, rozwieję ogólnie wszystkie wątpliwości na koniec. Udało mi się znaleźć na kanale Anti-Cheat, że yy, no kurczę, jednak pojawiają się te zgłoszenia. Jak widzicie, ja sam, gdy otrzymałem bana, pojawił się mój ban tutaj. Mimo to, że dostałem wtedy bana nawet od admina, a nie od antycheata. Więc ogólnie y, jest to dość ciekawa sytuacja, co na tym serwerze tutaj się dzieje. Y, co? Ja widzowie jeszcze raz wam dziękuję za ten film. Y, no i to jeszcze chciałem dopowiedzieć i tyle.